Ej, słyszeliście, że Tadeusza Dudę znaleźli?
Serio?
Tak, znaleźli, no. Walnął sobie dyntkę, no.
No. Zaruchałem go na śmierć akurat, ale luz to... Wiesz dalej, kurwa, w to, co tam ci podają w telewizji, ale luz.
Ale to spoko, że to zrobiłeś szczerze.
Daj
Ja mam jakiś typ? Mam, mam typ taki, no. Mam typ. Żeby znała się na koszykówce, była fanką Lakersów, e, miała metr dziewięćdziesiąt siedem, e, delikatny taki ni to rudy, ni to blond. E, <laughs> była łysa <laughs> z wąsem.
Wczoraj.
A oni, bo oni poszli wyżej.
O, są tam.
O!
Ej, co? Że oni się śmiali z moich gaci, jak dodałem tego na storkę. Że mam gacie z Pepco. Te ultimate'y.
Masz gacie, co się nazywają Ultimate?
No.
Standard.
Co, ciebie też to bawi?
Nie wiem, spierdol.
Dobre są, nie?
E C H U J J J J Nowa Miss.
Zemką. Czerwona.
Empower, nie?
Spodeneczki, do tego taka koszuleczka.
Dobrze to by się działo.
Zobaczycie, jak się ubierzemy i ocenicie po prostu, czy ta stylówka będzie do mnie pasować.
Kurwa. Nie no, kurwa.
Ja mam ziomeczka, kurwa, co rzucił lachę i, i lacha w ramach zemsty, kurwa, myślała, że go to zaboli i się przesta- przespała się z jego starym. I chuj. A on se ze starym zbił pionę i wyjebane. <laughs> To jest dopiero, kurwa, rodzinka. No. Mam takiego ziomeczka, ale nie będę mówił imienia, ale Bandura też go zna.
Ale w ogóle oni jej tego nie ułatwiają, tyle powiem.
Co to tam kurwa takie dupsko ma wielkie?
Zawsze chciałam poznać też.
To nie jest Olek, kurwa, Olek jest inaczej ubrany, no.
Zawsze chciałam poznać też. Hejka!
Tutaj, o tutaj! Nie widzisz, chłopie?
Wiecie, zakolegować się, czyli robi to, co powinna robić na evencie, ale w ogóle oni jej tego nie ułatwiają, tyle powiem.
Co tu za kurwa jakieś bombowe dupsko wielkie stoi? Tutaj?
Cześć!
Bieg do tu, człowieku.
Zawsze chciałam poznać też. Hejka!
Ty jesteś Pola? Tak. Ty jesteś Pilates?
Tak, Pilates to ja.
Ja mam obcasy.
Ja też. Cześć, Pola.
To jest kartoni.
Kartoni.
O to kartoni taką wielką sraczitę ma. Oho! Matko święta, jakie wody, Agatka, bój się Boga!
Opowiedz swój najpiękniejszy dzień w życiu i najgorszy. Najpiękniejszy dzień w życiu?
Huh. To była jedenasta rano. Mm, byłem po owocnej batalii. Batalia trwała blisko trzynaście godzin. Bardzo ciężkie zestawienie. Za oknem ptaki. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. Że już słyszycie po prostu, że świat wstaje, świat idzie do przodu. Ja usiadłem i dokonałem kliknięcia, które dało mi sześć cloisterów. Ujrzałem dwadzieścia free spinów. Stwierdziłem, to jest to. Przy starcie bonusu, moi drodzy, pierwsze co trzy cloistery. Start dwadzieścia dziewięć spinów. Moi drodzy, lepiej być nie mogło.
E, to jest... Może ktoś powie, że taka...
O, kurwa, go!
Supermana Moi drodzy,
Co on odjebał?
Ale
nie uciekam ze strachu.
A. A cieszy się, śmieje się. <laughs> Ale was.
Nagrywasz to? Nagrywam to, no.
Oliwa. Mm. Oli, o, oliwa cane... Zamknij ryj! Oliwa Canestro, moi drodzy.
A jakie na przykład miałaś najdziwniejsze życzenie od jakiegoś fana?
Miał fetysz o tym, o ruchaniu ze zwierzętami i powiedziałam, że jest chory, żeby wszedł do I go zablokowałam, no.
To do więzienia takiego. No.
To był, ale tak nie trafia mi się jakoś dużo pojebów. Ogólnie.
Chodź, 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 skitramy.
Szedłem pod heaven. Nie ma. Co to było?
Chłopaki. Hejka! Hejka, Pola jestem.
Olek, miło mi.
Hejka, Pola.
Kurwa, jaka rakieta!
Nie, ja ciebie pamiętam.
Ja pierdolę!
Pewna, że ty będziesz w finale.
Nie poznałem!
Tak. Żartował się w ogóle, że Pola... Że... Tak, a ja Pola będzie w finale.
Olek, Olek! Klapca wyjebał.
Wiem, ale właśnie musiałam podejść, bo pamiętam, że wiesz.
Ale organizator jest wkurwiony.
Wiem. Weź nie mów.
Mówię ci, ale serio.
Nie mów tego i Ze mną z tą kamerą, wiem.
Mówię ci serio. Lizzy, mówię ci.
Fajny Content, nie mów nic, odejdź ode mnie.
Będzie afera zaraz.
Odejdź ode mnie.
Ale to ty do mnie podeszłaś, ty mi nie będziesz dyrygować, co ja mam robić, Lizzy.
Halo.
To ty tu weszłaś, a nie ja.
Nie.
Chyba ci się pomyliło.
O jebany! O jebany!
Kurwa, ciekawe jaki typ dziewczyny ma Patec, kurwa. Tak się właśnie tak zastanawiam, kurwa. Jakie on lubi kurwy ruchać? Czy bardziej takie petit, kurwa, wiecie, drobne, filigranowe, czy bardziej takie, kurwa, szlaufy, takie, kurwa, wydziarane, z dużymi, sztucznymi cycami, coś takiego. Tak, kurwa, mnie naszło właśnie teraz. Nie, nie wiem czemu. Albo może ma właśnie tak, bo cały czas o tym minimajku tak gada i ten, może właśnie niskorosłe może na przykład, nie wiem. Ja, jak byłem na spływie Sanem, na tym spływie kajakowy Sanem, to się trzy, trzy i pół dnia się nie myłem i jak wróciłem w końcu do chaty, do Poznania, to miałem aż takie kurwa złogi, takie złogi miałem pod penisem, kurwa, jak naciągnąłem skórkę, kutas to mi tak jebał, że normalnie kurwa myślałem, że mam martwicę członka, kurwa, i miałem takie złogi, kurwa, nie wiem czego.
Halo. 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 Halo.
Upalolololony. Upalolololony. Dawaj łapę, wariacie! Zróbcie hałas!
Wersow była na tym evencie. Młoda Heli.
Pilates? Tak, Pilates to ja. Ja mam obcasy.
Ja też.
Cześć, Pola.
To jest kartoni.
Kartoni. Ale super.
<laughs> Ale się nadzialiście. <laughs> Ale się nadzialiście, kurwa, ty! O!
Dziękuję bardzo. Przyjemność po mojej